Trwająca od 4 lat i pogłębiająca się teraz dodatkowo interwencja w Syrii traktowana jest przez Moskwę jako jeden z dowodów, że udało jej się odzyskać rolę mocarstwową. Nie ma oczywiście nic bardziej zwodnego, gdyż Rosjanie praktycznie ugrzęzną na dobre w bagnie syryjskim, miotając się między sprzecznymi interesami Izraela, Iranu, Turczyna i na dodatek Kurdów, nad którymi krokodylowe łzy wylewa co i raz opinia światowa. Jeśli chodzi o Izrael, redukcja obecności militarnej USA w Syrii przyczyni się niewątpliwie do dalszego wzrostu roli Jerozolimy jako głównego sojusznika Waszyngtonu na Bliskim Wschodzie. Wzrośnie też siłą rzeczy swoboda manewru naszej armii, Cahalu, w wypieraniu wpływów irańskich z upadłej Syrii. Zrozumiał to najlepiej Batiuszka Putin, który jako pierwszy zadzwonił do Bibiego z gorącymi życzeniami urodzinowymi.